Dobry mecz, naprawdę bardzo dobry mecz w naszym wykonaniu. Zagraliśmy nowym ustawieniem. Pierwsze piętnaście minut trochę nie wiedzieliśmy, jak przebiegać, ale potem jak już zrozumieliśmy taktykę trenera, to już łatwo się grało, fajnie.
Jak się czułeś właśnie w tym nowym ustawieniu?
To jest, znaczy ja już kiedyś grałem trenerem się w tym ustawieniu, także wiedziałem, o co chodzi. Gorzej było trochę z kolegami, ale szybko załapali, jak się przesuwać i wygraliśmy dzięki temu pięć zero.
Wygrywamy pięć do zera, chociaż wynik o tym może nie mówi, to pracy miałeś trochę, szczególnie w pierwszej połowie.
Pierwsza połowa była zdecydowanie lepsza w wykonaniu ekipy z Bytomia. Było trochę widać u mnie, nie wiem, czy może brak tego sezonu, może niektóry brak treningów, ale w pierwszej połowie interwencji było wiele więcej. Niektóre, niektóre dobre, szczególnie ta sytuacja na sam, niektóre może trochę szczęśliwe, ale liczy się, że nie wpadło, że nic nie wpadło do siatki. No liczy się końcowy efekt, czyli zero w tyle.
No właśnie, twoja dobra dyspozycja dzisiaj, mimo tego, że Jacek Hajdasz strzelił trzy bramki, to tutaj nieoficjalnie kibice okrzyknęli ciebie bohaterem spotkania. Jak się z tym czujesz?
Mm, bardzo dziękuję, to miłe słowa, każde to przyjmuję jak nie wiem, jakiś prezent. Ja bym mimo wszystko bronił całą drużynę, strzelców bramki, nie wiem, Hojnego, całą drużynę, nie ma, jesteśmy drużyną, walczymy o wszystko, walczymy o każde zwycięstwo, walczymy o ten puchar i w żadnym wypadku nie czuję się bohaterem.
Trzy bramki Jacka Hajdasza, spodziewał się pan tego po tym zawodniku?
No Jacek trochę inną pozycję dostał dzisiaj ode mnie, takim bocznym jeszcze jak u mnie w L S P M kiedyś grał, to był takim bocznym ofensywnym pomocnikiem i te wejścia, zwłaszcza przy tych pierwszych bramkach z prawej strony, gdzie omijał linię obrony i skutecznością swoją się popisał. Także wydaje mi się, że pasował, natomiast innym problemem jest u nas układanie pod ligę w momencie, kiedy gra dwójka młodzieżowców i tam, gdzie, gdzie Jacek dzisiaj grał, to jest plac zarezerwowany dla Rybarczyka i niejako z wieku musi on tam grać. I dlatego Jacek jest tak przymierzany do różnych pozycji, ale musimy też ten układ taktyczny gdzieś wypracować, gdzie każdy będzie mógł grać na swoich najlepszych pozycjach, które może rozgrywać.
Dzisiaj strzeliłeś hat-tricka, może nie klasycznego, ale to chyba ci nie przeszkadza w tym.
No, udało się w zasadzie. W sumie trzy dobre piłki, które wykorzystałem i ostatnia z lewej nogi, nie wiem. <laughs> Pozdrawiam Tomka Kroczka. <laughs> Ostatnia w sumie lewa, jak, jak, jak to ja mówię, że jest tylko do wsiadania do, do autobusu czy tam do tramwaju, ale wpadło, fajnie, cieszę się i ważne, że wygraliśmy pięć zero i jesteśmy dalej, gramy dalej.